Pod ostatnim filmem zostawiliście aż 17 łapek w górę, co totalnie rozwaliło system. Dlatego zgodnie z umową muszę zrobić 85 pompek, co zresztą widzicie w tle. Natomiast w dzisiejszym odcinku każda jedna łapka w górę to jeden zjedzony lubisz w kolejnym odcinku. Macie czas do soboty. Życzę miłego oglądania. Siemano, witam was w drugim odcinku z Freddy Fazbear's Night. Odcinek będzie całkiem ciekawy, jak widzicie. Mamy noc trzecią, tak jak już wspomniałem, dlatego nie jestem pewien, co tutaj może na nas czekać. Dobra, mamy ten admin room. I tutaj klikało się, żeby kamery sprawdzać. Dobra. Na których kamerach... O, ej, ej, ej! Bonnie, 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 to był Bonnie, tak? Tu się jakoś drzwi zamykało. Dobra, tutaj tym przyciskiem się drzwi zamykało. Gdzie ten Bonnie Co to było? Dobra, to na kamerach słychać, ja myślałem, że już od lewej mi idzie coś. Dobra, ten odgłos był przerażający. Dobra, tu ja jestem ślepy. Ju tutaj. 18 kamera. Power level 78%. To ta pozytywka gra, czyli co? Trzech już nie ma. Nie ma Bonniego, Freddy i Chiki, tak? Bo Lisiasty to gdzie indziej był. Fuck, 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 co tu się dzieje? Która jest godzina? 3:10. Ja... A z wrażenia kamera poleciała. Tutaj są ci wszyscy. Ten admin room był gdzieś tutaj chyba na prawo, nie, tutaj były toalety. Ale czy ja mam uciekać, czy ja mam się kampić jakby w tym jednym miejscu? To też mnie zastanawia. Let's party, plakat jakiś. Nie wiem, zobaczmy tutaj, co się stanie, jak będę stał przy tym cały czas. Czy nam Freddy wyskoczy, Foxy wyskoczy, czy tutaj będzie właśnie Freddy, Bonnie albo Chica wyskakiwała? Oj, oj. No, trzecia to jest dopiero, chcę przypomnieć. Co to jest? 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 Mnie tu nie ma. Gdzie jest ten admin room? Tutaj. 18 kamera, 10. Gdzie on poszedł? Na którą kamerę? Aha, Chica też znikła. No spoko. Lisiasty gdzie był? Dobra, bo nie jest na 16 kamerze. Teraz Chica jeszcze znajdźmy. Co jest?
Halo, Freddy? Halo? Freddy'ego już nie ma z nami. Co ona robi? Chica jest na 14 kamerze. Ale gdzie był ten Bonnie Freddy? Ja się bałem tego Freddy'ego. Przychodzi na 13 kamerę. Idzie tutaj. 56%. Czy to będzie bardzo spadać? Dobra, otwórzmy jedne drzwi. Tam coś biegło. Zobaczmy, czy tutaj nic nie kampi. No witam, Chica. Poszła, okej. Nie, nie, wiatrak zostaw. Nie wiem. W przycisk prawie, że mnie trafi. 37%, a my mamy do wytrzymania jeszcze 2 godziny. Czy on kampi? Nie wiem, z której to strony było. Kompletnie nie wiem, z której to strony było. 22%. Ja... Hello? Na 10 jest Freddy. I kampi przy drzwiach. Przy tych drzwiach kampił. Przy tych drzwiach kampił, tak? Dobra, czy możemy je otworzyć chyba? Przy tych kampił, czy nie przy tych? Czy słyszałem, ale nie jestem pewien, czy to 7%. Ja... Ile mamy procent? 1%. Ja... Da się uciec przed nimi? Ile zostało?
Oh. Za mało, za szybko jakby spadła nam energia, dlatego przegraliśmy. Czyżby wiatrak ten zużywał energię? Nie, energia i tak się traci. Zobaczcie, energia sama się traci. Tak? Tak, energia sama się traci, więc jak mamy zamknięte drzwi, to tylko szybciej się traci. Prawdopodobnie. Ale i tak ta energia się traci. On poszedł na prawo, to Chica znaczy. A Bonnie? Where are Bonnie? O, gdzie jest Bonnie? Halo? Halo, Bonnie? O, siema Freddy. Co tam? Co tam, byku? Foxy jest na 15. Temu też już odwala wizę, ale on dalej stoi w miejscu. Nie wiem, czy mamy patrzeć na te kamery, czy jak? Jednak to nic nie daje, dobra, mi to balony. Gdzie on poszedł na prawo, czy on będzie gdzieś tu? Tak, dokładnie, Freddy jest tutaj. Tylko gdzie jest Bonnie teraz? Bonnie, halo, Bonnie, halo, halo, halo. Nie widziałem jeszcze Bonniego w tej grze. Dlatego tutaj może być problem. Ja już myślałem, że coś na mnie skacze, nie, a to tylko Chica na 16 kamerze. O, jest Bonnie na... Z Freddym. Na której? Na pierwszej, tak, na pierwszej. Już nie wiedziałem na której. Przeszedł on chyba na czwartą. Bonnie idzie na czwartą. Freddy dalej stoi na pierwszej. Więc Freddy może teoretycznie na siódmą też przejść. A jak Chica stoi? Gdzie jest Chica? Chica jeszcze daleko jest od nas. Tutaj na spokojnie. Czyli to jest 10. kamera, to jest ta po lewo od nas, a po prawo to jest kamera 18, bo jest napis open tutaj na 10. Tak sobie przemyślałem teraz. Freddy znikł. Bonnie jest na trzeciej kamerze. Ale gdzie jest Freddy, nasz ukochany? Czy nie, tutaj mi się coś pomyliło. Na razie tutaj te kamery obie są spokojne. Jestem ciekaw, gdzie jest Freddy. Nie, ten Freddy jest przerażający, wam powiem. Ten Freddy jest naprawdę przerażający. No siema, byku, no nie patrz się już tą kamerę. Foxy co? Foxy stoi dalej. Foxy to jest sztywny git. On będzie tam sobie stał sztywniutko. Freddy. Jak on przeszedł? Jak tu się dostał? Wiecie co? Mam pomysł. Będę tutaj do jakiegoś momentu, póki te wszystkie mechatroniki już nie zwieją nam z piątej kamery.
I po prostu udam się w jakieś miejsce i tam po prostu zaczekam. Bo nie jestem pewien, czy ja muszę być w tym roomie o 6:00, żeby przejść tą rundę, czy ja mogę się gdzieś skampić i przeżyć. No chyba, że mnie znajdą szybciej. Ale skampiłbym się, wiecie gdzie? Skampiłbym się na... Gdzie to była ta kamerka? Na tej kamerze, gdzie Chica przedtem się rozgląda. O, tutaj, za tym bym się skampił. Myślę, że to jest spoko pomysł, żeby się skampić właśnie na tej 14 kamerce. No chociaż zobaczymy, jak to nam wyjdzie, nie? Bonnie? To Chica. Bonnie albo Chica to był. Chica, Chica. O, Chica już sprawdziła 13 pokój. Nie wiem, Chica sprawdza 13 pokój, 14 chyba nie sprawdzała jeszcze. O! Freddy. Freddy Ham. Bez komentarza, bez komentarza. Dobra, robimy taktykę moją. Czyli od razu idziemy do tego miejsca na 15 kamerze za tymi boksami. I zobaczymy, czy Chica nas znajdzie, czy Chica nas po prostu oleje. Też zależy, czy to sprawdzi to miejsce, bo oni, jak widzicie, w każdej rundzie sprawdzają inne miejsca. I w każdym innym czasie. O! Oho! Oho! No tu podeszło, ale czy tam wyskoczy? Okej. Czy ona przeszła? Aż wstanę. Czy ona przeszła? Chica sobie przeszła, ale Freddy już nie. Ale kiełki ma, ty. Tego to nie widziałem. Złote kły ma normalnie. Fajny Foxy, on mnie nie atakuje przynajmniej. Ale idziemy sobie do niego, bo zaraz może zechcieć. Freddy jest na siódemce? Nie, na jedynce chyba, tak? Na jedynce, dobra. Mi się mylą czasami kamery. Chica zawraca tutaj z powrotem. Sprawdziła ten teren. Ej, jakby tutaj teraz przejść jakoś obok nich i tutaj się skampić na scenie, myślicie, żeby... Sprawdzili? Poszedł na prawo. What? Gdzieś Freddy przebiegł, ale... Za cholery nie wiem gdzie. Co jest? Trzecia godzina dopiero! Idź sobie.
Nie jestem pewien, czy on nie kampi, ale trudno, otwierałem. Okej. Nie widzę Freddy'ego, to mnie martwi. Nie wiem, no za cholerę nie widzę tego niedźwiedzia, nie? Za cholerę. O, dzień dobry. Jak przebiegło coś tam, co to było? Czy to był Freddy? A, kto inny jak nie Freddy. Jak zasuwał normalnie jak Formuła 1, nie? Czy latarka zużywa energię? Nie. Latarka nie zużywa energii. Dobra, już myślałem też. 20%. 20% mi zabrakło. O. Ej, dobra, nie używamy kamer na początku. Zupełnie nie używamy kamer. Do godziny, której tam? 3:30 nie użyję kamer w ogóle. Zobaczymy, ile energii spadnie. Od razu idziemy wyłączyć wiatrak. Od razu tam idziemy. Jest 1:43. Ja jeszcze kamer nawet ani razu nie odpaliłem. Zaczynam się powoli martwić, dlatego może dorwał nas nawet w tym pokoju, gdzie Chica sprawdza za tymi boksami, więc Freddy jest naprawdę problematyczny, tak szczerze. Ej, wyłącz mi ten wiatrak, no. Wyłącz, halo. O, w końcu się wyłączył. 69%. Kurde, no ja chciałem kliknąć monitorek, a kliknąłem, żebym wiatrak kliknął. Trzecia godzina, nie wiem, o czwartej myślicie, że jak zamknę drzwi, to nam starczy energii? Czy to jest Freddy? Dobra, to jest Freddy. Wszyscy byli na siódemce. Ona gdzie zapieprza? Czekaj, 18 kamera to która była? Ta. Ja. Stoję przy tych drzwiach w razie czego, nie? Będę słyszał, jak ona odchodzi? Czy nie? Chyba nie. Nie no, słyszę. On tu stał, on tu stał, on tu stał, on tu stał. Patrzcie, stoi frajer. A już go nie ma. To 3 razy sztuka? Robimy zaraz wywalkę stąd, z tego miejsca. Nie ma opcji, że nas tu znajdą, proszę. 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 Tam było z 20 minut. Wygraliśmy.
Już myślałem, że tam będę musiał wrócić. Dobra. Udało nam się przejść trzecią noc. Ja nie chcę wiedzieć, co będzie z czwartą, nie? Zajęło mi to ponad godzinę. Ponad godzinę próbowałem przejść.